Witajcie w podsumowaniu mojego testu programu Reblum. Kończy mi się już ten okres próbny, czyli ten siedmiodniowy trial bezpłatny i postanowiłam więcej zdjęć spróbować obrobić przy pomocy tego programu i to będzie mój jedyny w sumie test dodatkowy, poza tym pierwszym filmem, w którym pokazywałam instalację, jak to wszystko się odbywa. Przemieniłam sobie też zdjęcia, które sobie wybrałam z formatu z rawa nikonowskiego, bo niestety nikonowskich rawów nie czyta, więc darmowym konwerterem na stronie internetowej przemieniłam sobie w sumie chyba piętnaście czy dwadzieścia zdjęć. I to jest jeden z takich prze-, przeszkadzajek, problemów dla mnie, bo pracując na Affinity Photo nie mam tego problemu, po prostu otwieram nikonowskiego rawa i wszystko sobie gra. A tutaj, gdybym chciała pracować na tym Reblum, to po pierwsze on się nie łączy z Affinity jako nakładka, jako dodatek, tylko działa sobie jako osobny program i pracując na Nikonie musiałabym dokupić dodatkowy dostęp do konwertera rawów nikonowskich, na przykład na tify. I, i tak, no. Zaznaczę sobie pierwszy mm, folder i otworzę grupowo te zdjęcia. Zobaczymy jak... A, nie da się otworzyć grupowo. No dobrze, zaznaczymy wszystkie grupowe tify. Wiecie, to jest program, który jest tylko właśnie do retuszu skóry, czyli taki zamiennik Dodge and Burn, który za pomocą A I od razu obrabia tą skórę. Ona jest piękna, gładka i super fajnie, więc no pod tym względem, jeżeli ktoś robi dużo portretów, robi same portrety i na tym mu zależy, to moim zdaniem okej. Albo jako dodatek do Photoshopa czy do Lightrooma. Ja tych programów nie mam, więc ja korzystam sobie tylko i wyłącznie z tego programu jako programu takiego osobnego, pojedynczego, bo nie mogę go podłączyć do Affinity Photo dwa. To jest zdjęcie portretowe, jak byłam na studium fotograficznym, robiliśmy portrety na modelce. Modelce robiliśmy portrety. I tutaj tak, tak, tak.
No, powiem Wam tak, piękna porcelanowa twarz. Z jednej strony może się to podobać, bo ładnie wszystko wygładziło, ładnie wszystko wyprowadziło, ale jakoś tak patrząc na te zdjęcia, które on sobie obrabia, ten program Reblum, to widzę taki trochę sztuczny efekt. No da się tymi guzikami tutaj oczywiście zmniejszyć, zwiększyć, ale no te guziki nie są takie mm, gładkie w pracy. Zobaczmy, jak wyjdzie ten fashion. No też ładnie, ale tutaj to już tak naprawdę, naprawdę, no tak, taki dosyć mocny jest. Kolejne zdjęcie też z tego studium fotograficznego. Tam ćwiczyliśmy na świetle rembrandtowskim. Nie pamiętam zbyt dobrze, co się tam działo na tych zajęciach, bo jak jest zbyt duża grupa ludzi i każdy chce zrobić zdjęcie i każdy coś mówi i każdy coś, to ja odpadam. No i tutaj, no nie, tu już wyszło lepiej, ale dalej mam uczucie, że ta twarz jest zbyt wyretuszowana. Za dużo tego jest, że jest taka sztuczna, po prostu taka porcelanowa, taka nienaturalna. Nawet jeżeli mówimy o Photoshopie, czyli obrabianiu, no powiedzmy, że tym Photoshopie, tak, obrabianiu zdjęć, retuszu skóry i tym Dodge and Burn, to tam da się to wszystko jakoś tak zrównoważyć. A tu fajnie, bo jest szybko, tak, bardzo szybko sobie radzi z tym problemem retuszu skóry ten program. Jednak ten efekt jest zbyt i nie da się tymi paskami, tymi dwoma suwakami General and Texture, nie da się tak, wiecie, na przykład co pół kroku. No to by było fajne, jakby się tak co pół kroku dało, to tak. No i tak, fajne jest to, że możemy sobie tutaj wyeksportować ten plik już obrobiony dalej w formacie na przykład TIFF ośmiobitowym, czy też ośmiobitowym. I mamy tutaj TIFF, JPEG, P N G i ten H I C. Więc to jest ok, tak? Możemy dalej jakby wyeksportować to jako ten edytowalny plik, nie JPEG, i dalej sobie pracować na tym. Dla mnie, dla mnie jako osoby, która nie robi tylko portretów, w ogóle prawie nie robi portretów, są to jakieś pojedyncze przypadki, to kupno tego programu za tysiąc złotych jednorazowo jest totalnie bez sensu. Po prostu. To musiałoby być takie, mm, taka zachciewajka, że o, a kupię sobie, będzie fajnie, raz do roku użyję, zrobi mi Dodge and Burn i tyle. No, tylko tego Dodge and Burn i tego edytowania filmów filmów, <laughs> zdjęć, portretów, chcę się nauczyć, żeby robić ręcznie i żeby mieć nad tym kontrolę taką, jaką mm, ja chcę w danym zdjęciu, żeby to było, czy mocniej, czy słabiej. Więc kupowanie sobie takiego programu, takiej nakładki, która robi tylko i wyłącznie to, to, to w moim przypadku, gdzie mm, nie robię portretów zawodowo i chcę się tego nauczyć, to jakby odbieram sobie tym programem możliwość nauki tej edycji tych portretów. Czyli ja kliknęłam eksport na TIFF-a, na ośmiobitowego TIFF-a, zaznaczyłam i on teraz wszystkie zdjęcia, które mam tutaj zaznaczone, obrabia i będę mogła sobie je zapisać i później z nich korzystać już na przykład w tym Affinity Photo dwa, więc no okej, może być. Wszystkie zdjęcia tutaj dałam na natural, bo już natural, ten styl natural już mnie przeraża, <laughs> jeżeli mówimy o tym wygładzeniu skóry. Ja jestem zwolennikiem edycji zdjęć, jeżeli chodzi o portrety, takie, że usunąć wszystkie przeszkadzajki ze zdjęcia, czyli jakiś niepotrzebny włosek, jakiś um, por, jakiś syfek i tak dalej, ale nie wygładzać tego na taką przysłowiową szpachlę, że robię taką szpachlę na twarzy. No i teraz ym, damy drugi. Czyli tak mamy foto, reblum dwa, tify i otworzę sobie wszystkie. Mam tu jakąś mieszankę zdjęć i portretów swoich, a no są moje portrety jakieś porobione. Tak jak mówię, no nie robię za dużo portretów mm, obcym ludziom, mm, bo nie lubię. To trzeba rozmawiać z ludźmi w ogóle. Bez sensu. Więc tak, tu mamy pierwszy, mój. No i nie... Okej. Tu mamy drugi. To jakieś stare zdjęcie, już nie pamiętam, kiedy ja to robiłam. Coś tam, coś się uczyłam na tych zdjęciach i pamiętam, że coś mi nie pasowało na tych zdjęciach. Tu jakiś... To był chyba portret w ogóle z lampą błyskową na aparacie nikonowską. Bo sobie chciałam spróbować. Chciałam zobaczyć w ogóle, jak się robi takie portrety z lampą błyskową, jak to wychodzi. Ja nie miałam jeszcze wtedy studyjnej.
Więc tu mamy takiego hotspota <laughs> dużego na czole. No ale lampę miałam prosto w twarz, więc no, tak to wygląda. I tak jak mówię, to są też jeszcze te presety do, do spróbowania, żeby jakby spróbować różnych, ale na tyle mnie zniechęcił ten program do siebie, że nie mam ochoty próbować innych. Po tej pierwszej wersji, po tym pierwszym teście, jak sobie ściągnęłam ten, pro, ten program i próbowałam, to jakoś tak nie przemówił do mnie. I przyznam, że to jest drugi raz, kiedy testuję ten program przez te siedem dni darmowego triala. Tu mi pokazuje, że jeszcze mam dwa dni. No może jeszcze te dwa dni wykorzystam, nie wiem, ale nie... No mogłabym w sumie wszystkie swoje portrety zaciągnąć tutaj, ale no to musiałabym wykupić e, musiałabym wykupić dostęp do tego, żeby mi nikonowskie rawy przemienili na tify, czyli musiałabym znowu zapłacić <laughs> dodatkowo za dostęp do, do strony internetowej, do konwertera. Czy się to opłaca w takim przypadku? No już teraz jestem trochę zniechęcona do tego, żeby w ogóle czy ten program kupować, czy dalej się nim bawić. Spróbowałam, okej, ale to nie jest coś. To jest taki program, który mm, po prostu bym sobie próbowała, żeby się tak pobawić, ale tak jak mówię, no nie robię portretów, nie jest mi to potrzebne. A do nauki, no na tym programie się na, nie nauczę robić obróbki, bo to robi po prostu za mnie wszystko. <laughs> Więc trochę, trochę to jest, to jest trochę tak z tym programem. Tu mi się nawet podoba ten Photoshop, tu ten efekt wygładzenia wszystkiego, to tak. Tu mi się na tym zdjęciu podoba. On sobie za każdym razem przemiela. Tutaj też. I tu mi się chyba też podobało. No tutaj. Tutaj też. No okej, tu jeszcze bym, to bym jeszcze usunęła. Więc ja sobie to wszystko zapiszę. W tym Reblum dwa T I F. Nie, zrobimy Reblum T I F, o tu, T I F z Reblum Open. I to sobie będzie teraz przemielało te zdjęcia wszystkie. I tyle. I podsumowując, ja tego programu nie traktuję na poważnie, bo dla mnie jest to program, mm, taka nakładka, jak dawniej, nie wiem, do Instagrama były aplikacje, żeby sobie wygładzić szybko twarz. Tak jak mówię, może gdybym pracowała na Photoshopie, Lightroomie i zajmowała się portretami, to może ten program Reblum jako nakładka do tych dwóch programów może by była jak najbardziej w porządku. Tu nie mam pojęcia, bo nie mam tych programów i też nie chcę ich ściągać, żeby próbować um, razem z tym programem. W mojej konfiguracji, czyli z programem Affinity Photo dwa, no to tu nie mogę mówić o żadnej konfiguracji. Tu nie ma konfiguracji, bo ten program z tym Affinity Photo dwa po prostu nie współpracuje. Więc mm, gdy robię portrety od czasu do czasu, hobbystycznie, tak po prostu tylko od czasu do czasu i chcę się nauczyć obróbki zdjęć takiej właśnie beauty, uczę się cały czas, no ale to wiecie, to jest proces, to taki program odbiera mi możliwość tego, żeby się nauczyć tej obróbki. I odbiera mi też kontrolę, jaką chciałabym mieć nad zdjęciem, nad obróbką zdjęcia. Wiem, że teraz są bardzo popularne jest to, żeby zdjęcia po prostu wrzucać jakby przez A I, żeby on to wszystko obrobił. Jest wtedy szybciej, więcej tych zdjęć, klient zadowolony i tak dalej. No ale ja nie robię pod klienta, robię dla siebie, więc dla mnie ten program zupełnie nie ma sensu na chwilę obecną. Jakbym robiła więcej portretów, to może, może, ale na chwilę obecną nie. Więc tak, on sobie już tutaj skończył wszystkie przemielać. I tak, cieszę się, że spróbowałam sobie używać tego programu, ten program Reblum jako dodatek. Te siedem dni darmowego triala są bardzo przyjemne, bardzo fajne. No i fajnie było spróbować, zobaczyć, jak A I będzie sobie radził ze zdjęciami, z tą obróbką twarzy, bo to głównie o teksturę twarzy chodzi, o to, ym, wiecie, wygładzenie, pozbycie się nierówności, pozbycie się ym, Zabrakło mi słowa. No, tych wszystkich mm, niedoskonałości skóry. O, tak, niedoskonałości skóry. Więc y, tak, no fajnie było, fajnie było to spróbować i jest to moim zdaniem jak najbardziej okej, ale na chwilę obecną po prostu nie ma sensu, żebym to kupowała i inwestowała tysiąc złotych w program, którego nie czuję w tym momencie. Fajnie było się pobawić tym, tak, fajnie było spróbować, ale tysiąc złotych? Hmm. Na chwilę obecną nie. Dla mnie osobiście na chwilę obecną nie, ale zobaczę, jak się będzie ten program dalej rozwijał, czy będą coś dodawać, czy będzie coś innego dodawane do tego programu. Może go rozbudują, zobaczymy. I jeżeli próbowaliście tą nakładkę, ten Reblum, właśnie jako nakładkę do Photoshopa czy Lightrooma, to też dajcie znać, czy tam się w ogóle sprawdza, czy się nie sprawdza i czy jest to y, połączenie mające sens, żeby kupić tą nakładkę za te ponad dwieście dolarów. Dziękuję, że cierpliwie przeszliście przez dwa filmy testu tego oprogramowania i może znajdę jeszcze jakiś inny program, będę sobie testować. Kto wie, lubię próbować po prostu takie rzeczy i patrzeć, co tam na rynku, jak to wszystko wygląda. Także w tym filmie to już by było na tyle. Ja Wam bardzo dziękuję, że jesteście tu ze mną, że oglądacie moje filmy i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!